Witamy na kanale PrzyrodaPL. Dzisiejszy temat to survival. Pokażę Wam kilka rad. W pierwszy dzień powinno najbardziej zająć się drewnem i robieniem ogniska. Można też poszukać starych ognisk i wciągnąć z nich węgiel drzewny, tak jak tutaj. A na sam koniec czegoś do spania. Po odpoczynku można się zająć resztą rzeczy, takimi jak ognisko. Dla ozdoby można zebrać parę kwiatków. Dziękuję za uwagę.